I wish you a Merry We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Cięcie.
Cięcie. Cięcie.
Dzień dobry, dzisiaj w wiadomościach mówi pan kolega wierszyk hawajowane.
No i nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć.
Ale nuda. Dobra, zobaczymy, co on nagrywa. Ciekawe, ciekawe. Idziemy do dziewczyn?
Fakty PandaTV. Dzisiaj opowiem wam o okradniętym... <laughs> Nie Ola, proszę. Człowieku! Dzień dobry, tutaj fakty PandaTV.
E, widziałam bardzo smutną sytuację, jak właśnie wi- e, szedł ten pan. Widziałam, jak e, leżał i było to bardzo smutne.
Która tam dzisiaj była, opowie nam, jak to się stało.
Koniec wiadomości.
Dzień dobry, nazywam się Hubert i bym chciał bardzo pozdrowić moich rodziców.
Dzień dobry, nazywam się Dominik i chciałbym pozdrowić rodziców, mamę i tatę.
Pozdrawiam rodziców, mamę i tatę.
Nazywam się Iga i chciałam pozdrowić moją mamę i dwóch braci.
Nazywam się Aleks i bym chciał pozdrowić rodziców, mamę i tatę.
Mam na imię Piotrek, chciałbym pozdrowić mamę i tatę. Nazywam się Kuba i bym chciał pozdrowić mamę i tatę. Dziękuję.
Niedawno odzyskaliśmy niepodległość Miliamu.
Już!
Dzień dobry, tutaj Panda, PandaTV. Dzisiaj powiem Państwu bardzo krytyczną sytuację. Ostatnio było bankructwo w muzeum.
Bardzo wiele rzeczy, bardzo, bardzo.
Tak jak gadają, to wszystko
Proszę posłuchać.
Ja byłam na lodowej jakiejś skale e, i spadłam i potłukłam sobie kolana.
A pani?
Ja tak samo, tylko nie potłukłam sobie kolan, tylko złamałam nogę.
No dobrze, ale proszę się przedstawić.
Nazywam się Ola.
A pani?
Nazywam się Zuzanna Szczap.
Ale potem, wtedy kiedy jakiś złodziejaszek ukradł pani torebkę, te, tego biednego pana przewrócili złodziejaszki. Pokopali, zepsuli jego sztuczną nogę, no i wtedy się zaczęło. Dali mu tą torebkę, no i sobie odjechali.
To jest bardzo smutna sytuacja i krytyczna. No i no nie wiem, czemu inni się nie rzucili, żeby mu pomóc.
Hawajowana herbata na Hawajach jest bardzo hawajowana dla Hawajczyków, a jak jest bardzo hawajowana, to jest bardzo hawajowana. Ale jak jest hawajowana, to dla Hawajowiczów jest hawajowana. Ale jak to mówią ludzie, jak jest dużo pieprzu, to dużo pierników tak samo.
Arak Jakub.
O, z naszej.
Arak Michalina. Rodzeństwo? Bardzo. Bardzo. Hans.
Hans.
Hans. Drugi szef. Jabłoński Piotr.
Jest! Sześć na sześć.
Mnie nie widać. Dzień dobry.
Trzy, cztery.
Wesołych świąt życzy PandaTV.
Cięcie!
I powiem tylko jedno. Pod tym zostaw suba i łapkę w górę. A!
Szczęśliwego nowego roku.